My tak jakby znając y, branżę fitness od tego, co widzimy na Instagramie, to my niestety widzimy za bardzo wyidealizowane sylwetki. Wy na pewno jesteście o tym przekonani, ale wiele osób oglądających o tym nie wie. Patrzycie na gościa, który dziesięć lat jest w treningu naturalnie i on wygląda jak osoba, która dwa lata jest w teorii w jakimś super treningu, nie? A to tak nie wygląda. Jednak naturalne trenowanie pozwala ci dojść w trzy lata, powiedzmy, do jakiegoś prawie że swojego piku i później twoja sylwetka się w ogóle nie zmienia. Ty przez miesiąc zaczniesz jeść więcej, troszkę sobie odpuścisz i ty już wyglądasz tak dosyć standardowo. Zakładasz bluzę i nie widać, że ty trenowałeś w życiu. I to jest właśnie taki kłopot, yy, że te media troszkę zepsuły po- pogląd, obraz tego, jak właśnie wygląda sylwetka.
Obraz. No. A propos tego, co mówisz, teraz wyświetlił mi się ostatnio TikTok faceta z Ameryki, który rozbiera się i pokazuje swoją sylwetkę po dziesięciu latach treningu, co najmniej trzy razy w tygodniu albo więcej. I to jest non-stop dziesięć lat i pokazuje, jak wygląda, i wszyscy mu piszą, że wyglądasz, jakbyś nigdy nie ćwiczył. I to jest właśnie to, o czym mówisz, że ludzie są do takiej wyidealizowanej sylwetki przyzwyczajeni.
Widziałem to.